Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
No tak, to może takie dane, dane to sobie pominiemy, tak? Mamy prawie dziewięć tysięcy pięćset hektarów, tak? Cegłów Zielona Gmina, czyli trzy piąte powierzchni to lasy, co, co daje nam chyba na wschodnim Mazowszu, myślę, że miano lidera pod tym, pod tym kątem. Mieszkańców ciągle mamy sześć tysięcy, ponad sześć tysięcy, ale, ale, ale tylko dziewięć osób ponad te sześć tysięcy, więc tu prośba do wszystkich, aby, <laughs> aby poprawiać te, te wskaźniki, bo, bo takie ambicje mamy raczej sześciotysięczne niż potem jak będzie ta piątka z przodu, to, to zawsze będzie troszeczkę smutno, ale liczę na to, że, że inwestycje, które realizujemy, czy też najbliższe jubileusze sprawią, że rzeczywiście tych mieszkańców będzie przybywało. Statystycznie dokonano stu trzech zameldowań, pięćdziesięciu dziewięciu na pobyt czasowy, wyborców mamy cztery tysiące osiemset dwadzieścia dwa, wnioski o wydanie dowodu prawie czterysta, dzieci urodziło się sześćdziesiąt pięć, a zgonów dziewięćdziesiąt dziewięć, więc musimy się ratować migracją zewnętrzną. No i jeszcze w sprawozdaniu z, z, właśnie z informacji z zadań bieżących nie wspominałem o wynikach wyborów, bo te slajdy gdzieś nam uciekły, to, to cieszy na pewno frekwencja w drugiej turze ponad siedemdziesiąt dwa i pół procent i u nas również obecny prezydent tak uzyskał poparcie ponad sześćdziesięcioprocentowe. Drugi kandydat, prezydent miasta stołecznego Warszawa, Rafał Trzaskowski, niespełna czterdzieści procent, co, co, co i tak troszeczkę wyróżnia nas, jeżeli chodzi o gminy wiejskie, bo poparcie dla obecnego prezydenta wokoło oscylowało od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu, siedemdziesięciu procent, więc tak te, tak te wyniki się przedstawiają. Serdecznie gratulujemy nowemu prezydentowi, liczymy na dobrą, nowemu staremu prezydentowi, liczymy na dobrą współpracę. Ewidencja działalności gospodarczej. Przetworzonych zostało sto dziewiętnaście wniosków, dotyczyły nowego wpisu, zmianu, zmiany, wznowienia działalności. Z danych finansowych, które będą też wyczerpywały późniejsze, późniejszy, późniejszy porządek obrad, to dwa tysiące dziewiętnasty rok wyglądał następująco. Dochody to dwadzieścia osiem milionów pięćset tysięcy złotych, wydatki trzydzieści dwa trzysta, przychody cztery miliony czterysta, rozchody pięćset sześćdziesiąt tysięcy. W trakcie roku dokonywaliśmy zmian tegoż budżetu. Zakończyło to się nadwyżką czterysta czterdzieści jeden tysięcy. Plan został wykonany w stu trzech procentach, czyli byliśmy ponad normę, trzydzieści pięć milionów trzysta dwadzieścia dziewięć tysięcy to było wykonanie, dochody bieżące dwadzieścia siedem milionów trzysta, dochody majątkowe osiem milionów, wydatki trzydzieści cztery miliony, w tym bieżące dwadzieścia pięć, majątkowe natomiast prawie dziesięć milionów i to myślę, że nas buduje, bo rzeczywiście ten procent inwestycji świadczy o tym, że kładziemy nacisk na, na rozwój. Przypominam, że inwestycje dosyć duże realizowaliśmy, między innymi Centrum Zrównoważonego Rozwoju, ale też budowa kanalizacji finansowana przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, to, to inwestycje, które rzeczywiście dominowały budżet dwa tysiące dziewiętnasty. Fundusz Sołecki łącznie to trzysta pięćdziesiąt siedem tysięcy, wykonanie dochodów i wydatków zadań zleconych rządowych siedem milionów czterysta, to głównie program pięćset plus. Przekazano dwa miliony sto tysięcy dotacji podmiotowych dla jednostek oświatowych, dla których gmina Cegłów nie jest organem prowadzącym, oraz, oraz pięćset tysięcy dla Gminnej Biblioteki Publicznej. Udzielono dotacji to celowych sto dwanaście tysięcy to projekty realizowane przez Stowarzyszenie Wiciejów i z Wiciejowa i O S P Pełczanka. Otrzymano, chociaż to były chyba wtedy pożyczki, dotacje celowe, to, to pewnie coś innego pod tym pojęciem się kryło. Dochody, jakie otrzymaliśmy za odbiór odpadów, to sześćset siedemdziesiąt tysięcy, a wydatki sześćset siedemdziesiąt siedem i ta pozycja jest, myślę, że warto się nad nią pochylić, gdzie jeszcze w ubiegłym roku w miarę to się bilansowało, a w tym roku na pewno się to nie zbilansuje mimo bardzo dużej podwyżki, bo śmieci w zeszłym roku kosztowały nas bodajże chyba dziesięć złotych, tak? Od osoby, teraz mamy dwadzieścia pięć i, i wygląda na to, że, w, że dochody, które wpływają, nie pokrywają kosztów, które, które jako gmina mamy i tu na pewno kolejne, kolejne bolesne zderzenie z rzeczywistością, bo w planach mamy chyba około milion dwieście, tak, jeżeli chodzi o wykonanie umowy podpisanej z firmą odbierającą, a, a rzeczywiście tutaj nie wpływ, wpływy założone nie są aż tak wysokie. Mimo że to, co przyjęliśmy, czyli schemat promocji kompostowników i tej obniżki o pięć złotych sprawdził się, bo tutaj poniżej dwudziestu procent deklaracji jest na kompostowanie, więc przynajmniej te komposto-, trawa, tak, czy odpady zielone nie generują dodatkowych ton i kosztów.
To, to na pewno też temat już na sierpień, wrzesień, abyśmy mocno przysiedli do, do przygotowania się do nowego roku. Jeżeli chodzi o odpady, w zeszłym roku to nie wyglądało to, jak widzimy, źle. Dalej spłat za zezwolenia za sprzedaż napojów alkoholowych sto dwadzieścia sześć tysięcy, wydatki związane na realizację gminnego programu profilaktyki ponad sto dziesięć tysięcy. Wynik budżetu, jeżeli chodzi o plan, zakładany był na minus trzy miliony osiemset, a natomiast planowana kwota długu na trzydziestego pierwszego grudnia to zeszłego roku to sześć milionów sto osiemdziesiąt osiem tysięcy, co stanowi siedemnaście procent dochodów, więc ten wskaźnik jest w miarę, w miarę bezpieczny, choć gdyby nie wsparcie właśnie samorządu województwa czy dotacje, które otrzymujemy, to na pewno sami z własnych środków byśmy sobie nie poradzili, więc generalnie system, w którym się jako samorząd znaleźliśmy, jest niewydolny, bo musimy szukać pomocy, a teoretycznie na wszystkie rzeczy, które realizujemy, powinno być nas stać. Tak? Ten system samorządowy powinien być zorganizowany, jednak tutaj jest troszeczkę, troszeczkę inaczej. Na dzień trzydziestego pierwszego grudnia, tu o tych środkach mówiłem, należności, już jakieś dane szczegółowe, także poprosiłbym o kolejny, kolejny slajd. Jeżeli chodzi o podatki, wydaliśmy prawie trzy tysiące siedemset decyzji podatkowych. Realizacja wpłat zwrotu z części podatku akcyzowego to kwoty prawie łącznie prawie dwieście tysięcy złotych, powierzchnia gruntów to tysiąc dziewięćset dwadzieścia hektarów. Łączna ilość litrów oleju napędowego to sto osiemdziesiąt trzy tysiące, której, do której zwrócono podatek akcyzowy. Tu widzimy fundusze sołeckie. Generalnie w większości były to przeznaczane środki na budowę, remonty dróg, czy obiektów małej infrastruktury, jak place zabaw, siłownie zewnętrzne, czy remonty strażnic O S P, czy świetlic wiejskich. Łącznie to zamknęły się kwotą trzystu pięćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych. Fundusze zewnętrzne pozyskane to, to co mówiliśmy już, Centrum Zrównoważonego Rozwoju dwa miliony czterdzieści dziewięć tysięcy to wartość łączna projektu. Przebudowa drogi, nie, wartość dofinansowania, przepraszam. Przebudowa drogi gminnej Mienia Pełczanka prawie milion złotych, rozbudowa punktu selektywnego zbierania odpadów ponad dwa miliony złotych, przebudowa drogi dojazdowej do gruntów rolnych pięćdziesiąt cztery tysiące w, w Posiadałach, ulica Sienkiewicza też z Fogru siedemdziesiąt siedem tysięcy, Mazowiecki Instrument Aktywizacji Sołectw pięćdziesiąt tysięcy, usuwanie azbestu trzydzieści osiem, odrestaurowanie zabytkowego silnika wraz z opracowaniem dokumentacji technicznej osiemdziesiąt tysięcy. Tu też podziękowania do samorządu województwa, dla pana marszałka, dla pani marszałek. Na młyn teraz nie otrzymaliśmy niestety dofinansowania od konserwatora zabytków, ale będziemy właśnie starali się złożyć wniosek do Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych, bo tam pokazał się, pokazał się konkurs, choć alokacja nie jest duża, ale, ale spróbujemy ten kupon wysłać, o czym pani marszałek wspominała. Przywrócenie utraconych wartości, jeżeli chodzi o, o młyn, to, to dotacja była dziewięćdziesiąt sześć tysięcy z Urzędu Marszałkowskiego, a osiemdziesiąt od konserwatora na opracowanie dokumentacji. Również otrzymaliśmy środki na opracowanie strategii rozwoju elektromobilności, czterdzieści dziewięć tysięcy, budowa kortu tenisowego przy zespole szkolnym to dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, kort tutaj na tyłach, także możemy, wczoraj grałem nawet, także bardzo dobry kort i, <laughs> i dziękujemy za, za, za również to wsparcie. Przebudowa drogi dojazdowej to już wnioski złożone, konsumowane w tym roku. Proszę kolejny slajd. Tu widzimy Centrum Zrównoważonego Rozwoju, do którego zapraszamy po sesji. No i budowa kanalizacji Pełczanka, Wiciejów, Rudnik. Myślę, że tutaj już większość miejscowości na północy gminy mamy uporządkowanych pod kątem kanalizacji, ale tutaj te potrzeby są bardzo, bardzo duże. Oceniamy, że czterdzieści milionów złotych potrzeba, aby skanalizować całą gminę, co, co oczywiście przekracza nasze możliwości, ale liczymy, że krok po kroku będzie można pozyskiwać dodatkowe środki. Budowa infrastruktury turystycznej w miejscowości Cegłów sześćdziesiąt siedem tysięcy, to, to projekty, projekt z L G D, program Klub dziesięć tysięcy, turniej młodzików sześć. Proszę kolejny slajd. Przetargi, to może już nie będziemy w te szczegóły aż tak wchodzili. Stan mienia komunalnego. Ze sprzedaży majątku uzyskaliśmy ponad półtora miliona złotych i to, to, to myślę, że o tym warto wspomnieć, bo to, co się stało po tym, jak zmieniliśmy tu wspólnie z Radą plan zagospodarowania przestrzennego, udało się wy, wydzielić teren w Cegłowie pod budownictwo wielorodzinne. Bloki zaczęły się już w Cegłowie budować, więc jest to jakaś nadzieja na przyszłość, że, że rzeczywiście te sześć tysięcy nie będzie zagrożone, a bardziej będziemy myśleli o siedmiu tysiącach mieszkańców, bo jest tam teren pod co najmniej dziesięć bloków, w których może zamieszkać kilkuset nowych mieszkańców i to właśnie jest taka inwestycja, która rzeczywiście musimy w tą stronę iść, aby jako gmina się usamodzielniać, ponieważ, ponieważ nie, nie generuje to jakichś tam większych kosztów, tak, a, a rzeczywiście jest pomysłem na to, aby generować w przyszłości dochody i bezpieczeństwo finansowe gminy. No i na pewno też ważna informacja, został ogłoszony przez K O W R przetarg na sprzedaż dziesięciu hektarów pod działalność gospodarczą w sąsiedztwie stacji kolejowej Mienia. Jest to też teren przygotowany pod inwestycje zgodnie z planem pod działalność gospodarczą, więc jeżeli tu pan marszałek czy pani marszałek byście znali inwestorów, którzy chcą w naszej gminie ulokować swoje przedsiębiorstwa, oczywiście takie nieuciążliwe, to, to jesteśmy tutaj przygotowani. Ten przetarg już na stronie K O W R u wisi. Także miejmy nadzieję, że, że przyjdą kolejni inwestorzy, którzy przyniosą i miejsca pracy, i później podatki.
Szanowni Państwo, w takim razie po pozytywnych opiniach R I O i Komisji Rewizyjnej przystąpimy do głosowania. Chwila prawdy dla pana wójta. Nie wiem, czy ma walizki zbierać, czy ma zostawać, także będziemy się, dowiemy się za chwileczkę. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie udzielenia wójtowi gminy Cegłów absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące dziewiętnasty rok? Kto jest za, proszę podnieść rękę, zaznaczyć odpowiedź. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. No nie mogło być właściwie inaczej. czternastu radnych za. Projekt uchwały przeszedł jednogłośnie. Dziękujemy, gratuluję panie wójcie. Mimo ciężkiego roku, mimo niełatwych decyzji i problemów udało się kolejny rok zakończyć sukcesem. A teraz kilka słów chcieliby zabrać kierownicy Urzędu Gminy. Proszę, przekazuję pani skarbnik głos i mikrofon.
Panie wójcie, chcielibyśmy w imieniu wszystkich kierowników, nie ma nas wszystkich, ale, ale mówimy w imieniu wszystkich kierowników, pogratulować jednogłośnego udzielenia absolutorium. Dziękujemy za miniony rok, za współpracę, za sukcesy. No i gratulujemy i życzymy kolejnych sukcesów w kolejnym roku. Tak, razem z nami.
Panie wójcie, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, ja też nie jestem bez kozery tutaj. Bardzo dziękuję serdecznie za zaproszenie pana wójta, szacownej rady i wszystkich Państwa. Wszystkim serdecznie gratuluję takiego wójta, bo to jest wspaniały człowiek. My się poznaliśmy całkiem niedawno, bo ja jestem świeżym nabytkiem w tej naszej rodzinie samorządowej. Półtora roku dopiero i Marcin mnie bardzo wspiera, za co mu ogromnie dziękuję. A dzisiaj gratuluję jednogłośnego absolutorium, bo to jest wielka dla nas, wielki dla nas zaszczyt i my naprawdę na to sumiennie pracujemy i to jest dla nas, wójtów, bardzo ważne. Także myślę, że wyrażę tutaj też myśl Marcina, że, że po prostu naprawdę jest bardzo wdzięczny Państwu i to jest cel jego działania. A ja sobie pozwoliłam przywieźć taką pamiątkę, niespodziankę może maleńką, ponieważ Cegłów Zielona Gmina, piękne logo, więc dołączamy rajską jabłoń. Adam i Ewa nam lekko umknęli, <laughs> ale bardzo proszę o... A, też są tak. Bardzo proszę o zasadzenie, o dopilnowanie i żeby służyło nam.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.